Siemano, z tej strony oczywiście Nexi, a w dzisiejszym odcinku sobie zagramy prawie całą grę na helikopterze. Nagrywam to już 17 raz, jak dobrze liczę, także proszę, zostawcie łapeczkę w górę, no naprawdę. Za moje poświęcenie, serio, nic nie wychodzi. I już się przerzuciłem na moje stare konto z pierwszego sezonu, bo na moim koncie są tacy spoceńcy. Oczywiście bym ich porobił, <laughs> no ale wiecie, na helikopterze to trudniej. Nie no, żartuję, teraz tak całkiem na poważnie to wiecie, zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję. No i co, lecimy z challenge'em. Dobra, słuchajcie, plan jest taki, że lecę na ten domek, z tego domku biorę lód, idę ich tu rozwalić. Lutuję tą całą miejscówkę i już nigdzie indziej nie lutuję. Zbieram macy w tym obrębie, biorę ten helikopter i w sumie to jest też, no też zły pomysł, żeby się od razu zbijać. Także od razu jak druga strefa idzie, to dopiero się zacznę jakby do góry lecić. Mam nadzieję, że zrozumieliście. I z broni będę miał tylko MK, pompę i heavy. I na tym koncie od razu mówię, że się nie da edytować. Nie wiem czemu, nie wiem jakie... Ole pompa! I nie wiem, jakie ustawienie za to odpowiada, ale no. Dobra, także to biorę, to biorę, to wywalam. W sumie małe biorę. Jeszcze jakby crashpady mi dropły, o Jezu. Jakby było fajnie, jakby mi crashpady dropły. I no. I mam nadzieję, że mi nikt nie weźmie tym razem helikoptera, bo w tamtej grze było idealnie, tylko że wiecie, co się stało? Gościu se podszedł, ukradł mi helikopter i poleciał. Już tą grę dograłem normalnie, bo... Dobra, idealnie. Pyk. No, you? Ha. Co jest? Jak on mnie... O kurde! Ale on mnie... Ja nie mogę, jestem downem. Miałem full kewa już i mnie obili boty. Ale chyba nie ma się co wstydzić, bo serio, prosy nawet giną od tego. Teraz, żeby nie zginąć. O nie, nie, nie.
Dobra, ja to robię ostrożnie, żeby... Wiecie. Nie, nie, nie. Nie bierz z niego kart. Okej, ja widzę tego typa. I tak. Dobra, jest. Wszyscy, okej. Biorę cię na barana. Oby mi leczenie jakieś tutaj fajne wypadło. I słuchajcie, jest kałaszek. Są crashpady. Ale oczywiście jakąś trzeba rozwalić skrzynkę, żeby je wziąć. Za to biorę heavy. Tak, to wywalam, to biorę. Dobra, jest duży pojemnik z amunicją. I mamy tak, potki. Kolejne crashpady. Dobra, matsy są, amunicja jest, wszystko jest. Wiecie co, jeszcze sobie pozbieram trochę matsów. Dobra, słuchajcie, mam już trochę matsów, jeszcze trochę kamienia i wsiadam do helikoptera. Dobra, słuchajcie, rozwalę jeszcze tę budkę, jakby mogli chyba to tak nazwać. I już wsiadam do helikoptera. Dobra, patrzcie, ile już mam maców, jeszcze sobie te trzy drzewka. Aż mnie kuszą i to. No bo mam dużo czasu, nie chcę po prostu się, wiecie, za szybko wbić. Laser postać, no i wiecie, przypał. Albo dobra, tą skrzynkę sobie zlutuję jeszcze. Czy się opłacało? No nie wiem, potki tylko. Dobra, słuchajcie. 7, no 15 sekund zostało już. Także wchodzę do helki i zbijamy się. O kurde, ty tam jest gościu. Oni się tam klepią. Dobra, nie wiem, po co ja strzeliłem. Ja po prostu lecę do strefy. Patrzcie, bo tu jest zalew zastoju. Tutaj sobie przelecimy. Kolejna strefka już dochodzi. Patrzcie. Ja jestem na styk z tą strefą chyba, mam nadzieję. Tak, ja jestem na styk idealnie, także mnie ona nie dotknie. Chociaż... Okej, nie lecę od razu do strefy. Bo to jest zły pomysł, bo od razu wszyscy... I kurde, strefa jest na zalewie, zastoju. O kurde, dobra, widzimy się, jak będę leciał do strefy, tak jak będzie ostatnie 30 sekund. Dobra, słuchajcie, jest już 19 sekund. Lecę już do strefy. Ale tutaj, gdzieś tutaj sobie, poza zonem będę. Żeby wiecie. Okej, tutaj idealnie. Tam sobie biega chłop, patrzcie. Dobra. O, tam lata pode mną helikopter. O kurde.
Patrzcie, już można nawet zobaczyć te rysy strefy, nie? Tutaj dobrze widać. Tam już się tak lekko kończy widoczność. Dobra. I no to lecimy zaraz do następnej strefki, słuchajcie. Dobra, słuchajcie, jak pójdzie strefa, to ja przelecę sobie tak naokoło tutaj. Na tą stronę strefy. Żeby mnie nikt nie bił. Bo zostało 5 osób beze mnie. Dobra, oni się tam klepią. Ja już będę sobie leciał. Tu gościu na launchpadzie leci. O nie! RPG lecą tam, ja cię. Dobra, 40 sekund, kolejna strefa. Oby oni się wybili, oby oni się wybili. I już słuchajcie, widać już rysy strefy. Rysy strefy widać. Dobra, 3, 2, 1. Dobra, strefa się zmniejszyła. Oj, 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 teraz będzie trzeba lecieć na ten zalew. Kurde, ale ja na leczenie, no też mogłem zrobić tak, że bym się leczył i na leczenie z nimi zagrać. Dobra, ja sobie już polecę do strefy w sumie. Dobra, jestem chyba idealnie w strefie. Gdzieś jeszcze trochę sobie podlecę i teraz? Ta, teraz jestem ok, jestem idealnie. Dobra, kurde, słuchajcie, jest mała już strefa, a 6 osób jest. Już strefa dochodzi w ogóle, patrzcie. Jeszcze 20 sekund. No już ktoś mnie kolapsuje, także zlatujemy, słuchajcie. Gościu się nie spodziewa, że mam crash pady. No, strzelaj, strzelaj, chłopie. Dobra, wyskakuję. Okej. <laughs> Trzeba było być frajerem? Dawaj, wychyl, wychyl. Dobra, leży. Dobra, szybko się leczę. Płaszczaki! Okej. Nie, moje kewy tam spadły. Dobra, jest dwóch gości. O, jakiś tu się...
Kurde, ty, jakiś dobry chyba. Nie no, żartuję. Ty chłopco się boksuje. Jak ja mu wlatuję do boksa chyba. Chłopco miał zalut. Nie! Nie! Kurde, nie miałem przeładowanego. Ajajajajaj! Nie mam farta po prostu, no. Gra bez farta jest gówno warta, no dosłownie. Kurde, prawie to już wygrałem, dobra. Także jeżeli odcineczek się wam spodobał, to zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję, no i co, siema.
Gówno.